Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kanciastego Bohatera. Chciałem powiedzieć na modach, ale dobra, powstrzymam się. E, tak, pierwszy odcinek nie został jeszcze wrzucony w momencie, kiedy to nagrywam i skończyliśmy właśnie na tym miejscu idealnie, właśnie na tej krateczce. E, I tam patrzyliśmy się w zachodzące słońce i tak, dobrze tam widzicie, tam jest e, świątynia, znaczy ta piramida, a tam jest e, wioska, która się wygenerowała dosłownie zaraz po zakończeniu e, nagrania. A jako że nagranie miało już e, ponad pół godziny, nie chciałem przedłużać tego i postanowiłem, że zostawię to na dzisiejszy odcinek. I właśnie dzisiaj przejdziemy się w te dwie lokacje, czyli tutaj do tej wioski, ponieważ e, e, jeszcze takiej nie zwiedziłem, a chciałem ją zwiedzić, no i e, do piramidy, którą akurat jedną zwiedziłem i wiem mniej więcej, e, czego mam się spodziewać. E, dobra, tu mamy moby, trzeba jakoś przed nimi spierdzielić. E, wow, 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 dobra, spierdzielamy tu. E, o, o! <laughs> Trzeba było szybko myśleć. Um, dobra, tu będziemy osaczeni, ale dobra. Trzeba zobaczyć, co w skrzyneczce. <gasps> O, tu diamond. O, i kawałek zbroi, zajebiście. A! Zaraz, zaraz, bo przecież najważniejsza e, sprawa. Kim ja jestem? Tak, teraz jestem L J-em, prawdziwym L J-em, e, który, który mniej więcej tak się lubi ubierać, czyli tak, e, dżinsy niebieskie, e, trampeczki, em, czarna jakaś ciemna koszulka, e, i mam oczywiście długie włosy, których akurat teraz tak nie widać, ale są. E, i oczywiście mam opaskę, tak, mam opaskę, żeby nie było. E, I logo na koszulce jest e, dla mnie bardzo, e, ma, ma, ma dla mnie szczególną wartość. Jeżeli ktoś pamięta pierwsze moje odcinki Kanciastego Bohatera, to wie, że miałem takie logo. Tam jeszcze były po bokach jedynie kropeczki takie dodatkowe, ale po prostu to logo jakby ma dla mnie taką wartość sentymentalną bardzo i postanowiłem sobie właśnie je tutaj na tą koszulkę dać. I taki skin będę miał. Dlaczego nie będę miał skin tego pomarańczowego dziwnego ludzika, którego miałem już bardzo długo? Ano dlatego, że mam co do tego nieco inny, inny plan. To już od dłuższego czasu planuję. Na razie nic wam nie będę zdradzał, wszystko w swoim czasie się dowiecie. Dobra, przydałoby się stąd jednak wyjść. Okej. Au. Wypierdzielaj, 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 wypierdzielaj. W sumie, kurde, mogę przecież zrobić diamentowy miecz, ale jestem głupi. Fuck, czekaj, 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 czekaj. Ła, zaraz mnie zabiją, bydlaki jedne.
Kurde, spierdzielaj. Ała. Haha, <laughs> nie macie. Dobra, e, niech mi się regeneruje życie, ja sobie zrobię diamentowy miecz, bo przecież mam diamenty, co ja robię? Mm, dobra. No to w sumie kamienny miecz już mi niepotrzebny jest. E, coś tu takiego jeszcze ważnego. Jedzenie. E, dobra. Niech będzie, niech się to życie trochę zregeneruje. E, w ogóle nie wiem, czy teraz jest środek nocy, czy dopiero zapadła noc. E, tak, fajnie, że mamy tutaj wioskę, chociaż nie wiem, gdzie jeszcze się osiedlę, ponieważ nie wrzuciłem pierwszego odcinka i nie wiem, jakie wa- wasze są, jakie są wasze e, propozycje co do miejsca zamieszkania w tym sezonie. E, dlatego też po prostu e, no na razie po prostu zwiedzimy tą wioskę, zwiedzimy tą piramidę, e, a w następnym odcinku udamy się dalej w dalszą podróż do, do miejsca zamieszkania. Dobra, już się prawie zregenerowało, więc możemy e, iść, gdzie on jest. Wow! Ciebie tu nie zapraszałem. Giń. Okej. Okay. Polecimy. Wow, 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 spierdzielaj. Polecimy szybko tu. Odejdź, gościu. Nie, gościu, bo zginiesz. Fuck. Zamknij drzwi. Kurna, zamknij drzwi. No, no debilu jeden ty. Jezus Maria. No, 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 no. Nie, nie, nie. Fuck. No i co żeś zrobił, creeperze? O, ty jesteś... Pa patrz, jakie to jest pojebane. Puh. Sorry, sorry za wyrażenie, no ale... No, cztery emeraldy za e, jedną żelazną łopatę. Ty zasługujesz na to, żeby zginąć. Wiem, że po e, kupnie u jakiegoś wieśniaka tak e, się zmieniają jakby e, gusta, że on wtedy coś innego nam proponuje, ale nie chcę czegoś takiego robić, ponieważ nie będę kopiował czterech, za cztery szmaragdy jedną łopatę, no bo to jest porąbane totalnie. Ja pierniczę, co za upierdliwe stworzenie. Wypierdzielaj. No spierdzielaj. Kurna pitolcu jeden ty. No macie, ma, masz lawę, dobra. E, no to jest dosyć mała wioska i straciliśmy kilku wieśniaków, no trudno. Tam e, mogliście tylko zauważyć, że jeden e, chciał e, szmaragd za e, książkę napisaną jakby. Więc wystarczyłoby zostać, wiecie, bajkopisarzem i, <laughs> i tutaj właśnie z nimi się dogadywać. Jest strasznie dużo mobów, a jeszcze pada deszcz, więc jeżeli będzie dzień, to będzie i tak lipa. Ja muszę jak najszybciej się dostać do piramidy. Muszę jakoś gdzieś tu polecieć.
Okej. Dirt. I nie ma mnie. Dobra, teraz jesteśmy w miarę bezpieczni, ponieważ oni tutaj nie wejdą tak szybko. Um, dobra, dirtu zostawię troszkę. I teraz sprawdźmy tylko, czy nic tutaj nie będzie, ponieważ tu jest ciemno. I coś tu może być. Czekajcie. Tutaj nic nie ma. Eee, nieco oświetlimy, wiecie, żeby... O, piesku, co się tam... Piesio u mnie jest w pokoju, tak. Okej. No to co? Eee, ja mam taki już sposób swój, żeby się tu dostać do wnętrza. Czekajcie, tylko czy to było tu? Nie, to nie było tu, czekajcie. Nie było tu, tylko to było tu, tak. Po prostu na najnormalniej w świecie się przekopać. E, uważam, że ta pułapka, w cudzysłowie, bo to tak pułapka to taka aż nie jest, e, jest trochę za łatwa do przejścia, ponieważ to jest płytka kamienna i wystarczy ją rozwalić kilofem i już pułapka jest dezaktywowana. I mamy zapełniony ekwipunek. Złoto i żelazo. Mm, co ja mogę zostawić? Kobla mogę zostawić trochę. Tak, jak widzicie, też zebrałem nieco y, drewna poza y, odcinkiem, y, ponieważ chciałem... Y, tego mięsa chyba nie będę potrzebował. To mogę zostawić, gunpowder mogę zostawić, płytkę mogę zostawić. E, dobra. <gasps> Emeraldy, yeah! Szkoda, że nie można z nich broni żadnej robić. Kurde, emeraldowa broń, super. Czy szmaragdowa, dobra, może to jest szmaragd, dobra, żeby nie było. E, no i co? Wracamy na górę. E, o czym to ja mówiłem? <laughs> um, o czymś ja mówiłem, zapomniałem. Dobra, ale mamy trochę żelaza. To mogę go w sumie zużyć na część zbroi. Okej. Mogę w sumie jeszcze sobie zrobić spodenki. Słyszę, że już tam mopki giną. To dobrze. To będziemy w miarę bezpieczni. Fajnie, że mamy dwa emeraldy, chociaż tak naprawdę mówię, do niczego nam się na razie nie przydadzą. Emeraldy, szmaragdy, dobra. Ja będę mówił emeraldy, no tak mi się podoba. Um, dobra, tędy wyjdziemy, tak jak weszliśmy. Hops. Hops. Wow! Ale żeś mnie... No wypierdzielaj, musisz tak zeskakiwać z góry, cieciu jeden. Wypierdzielaj. No, dobra. No i fajne też jest to, że teraz się fajnie um, stakują rzeczy, które upuścimy. Dajmy na to, mamy e, dużo dirtu. Dirtu, dirtu, sorry, tak się wyrażam. O, i patrzcie, i, i widoczne są tylko dwie kostki. I zobaczcie, mamy trzydzieści cztery i mamy nagle czterdzieści siedem. Stakują się, nie wiem dokładnie po ile, po kilka się stakują, nie czytałem na ten temat wiele. Um, stakują się po kilka sztuk, ale to jest naprawdę dobre, ponieważ yy, Jeżeli dajmy na to chcemy pozbyć się jakiegoś przedmiotu, a nie mamy na przykład spalarki, możemy wyrzucić po prostu takie przedmioty i zbytnio nie będzie nam e, lagowała gra. Patrzę, że materiału jest na dziewięć minut, prawie dziesięć, więc to jest trochę za krótko. Udamy się na razie w tamtym kierunku. E, Tam jest też dżungla, tam jest dżungla, tu jest ta pustynia i ta pustynia będzie w miarę duża e, przez to, że stworzyliśmy sobie świat z dużymi biomami. No ale co, pójdziemy sobie w tą stronę, jeżeli nic ciekawego nie znajdziemy, wystarczy, że się po prostu wrócimy i pójdziemy w tamtą stronę. Um, tak jak mówiłem, nie wiem jeszcze, gdzie będziecie chcieli, żebym się osiedlał. Podejrzewam tylko, że część z was może chcieć, żebym osiedlił się gdzieś na jakiejś górze, bo myślę, że... Czemu tak się śmiesznie świat otworzył? Znaczy odświeżył? Lul, dobra, niech będzie. Zbierzemy sobie trochę tego węgla. Ile tego węgla w ogóle mam? czterdzieści sześć, więc można jeszcze zebrać spokojnie. Znowu się głodny robię. Dobra, mamy już jakąś zbroję, więc jest nieźle. Jest już dobrze. No come on. Okej. Zbierzemy jeszcze trochę tego węgla. Zawsze się może przydać. Hups. <laughs> W razie jakby tam lawa miała być pod spodem. Um, ile mam żelaza? Dwie sztuki tylko, dobra. Myślałem, że sobie kilo... O, dobra. <laughs> Zrobię sobie kilof. Haha. Nawet i siekierę, i łopatę. Dobra, to wykopiemy jeszcze to żelazo. No, pięknie. Cztery sztuki. Starczy akurat na kilofik. Dobra, pora wyjść stąd. I idziemy dalej. Sugarcane sobie pozbieram oczywiście, żeby sobie kiedyś zrobić farmę. Tam w sumie też patrzę, że dużo ominąłem. Ogólnie bardzo jakby... Hmm. No nie wiem, nigdy nie miałem jakiegoś takiego, nie wiem... No nigdy nie lubiłem jakoś zbytnio książek po prostu, tak? Wiecie, szkoła, te sprawy. No, ka- każdy z was, praktycznie większość z was chodzi do szkoły, więc wie, o co mi chodzi. No a teraz ten motyw z pisaniem książek myślę, że jest całkiem ciekawy, ponieważ można właśnie sobie napisać, dajmy na to przed odcinkiem, co mamy, nie wiem, pokazać, zbudować, powiedzieć w odcinku. Możemy sobie zapisać taką książeczkę, w niej się nic nie usunie i to jest, to jest moim zdaniem bardzo fajne. No i fajne też jest to, że można ją edytować, póki jej się nie zapisze całkiem, co też jest bardzo fajne.
Przydałoby się również taki na przykład blok, coś takiego jak, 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 jest, jak są półki na książki, prawda? Jest blok z półkami na książki i przydałby się taki blok, który by wyglądał tak samo, albo zmienić nieco specyfikację tego bloku. Robiłby się w ten sam sposób, ale na przykład po otwarciu go e, mogli, coś jak w workbenchu na przykład e, byłoby e, dziewięć pól, w którym moglibyśmy na przykład sobie umieścić te nasze książki. Wtedy naprawdę moglibyśmy zrobić sobie prawdziwą bibliotekę z książkami. Że wiecie, piszemy na przykład książkę o, nie wiem, o pułapkach, dajmy na to, piszemy książkę o, nie wiem, mobach, o, nie wiem, o naszych przygodach i możemy na przykład to na różne działy mm, podzielić i naprawdę w Minecrafcie wtedy by wyszła naprawdę sympatyczna biblioteka, która myślę, że taki, taki pomysł raczej znalazłby swoje zastosowanie naprawdę w wielu, w wielu przypadkach, bo nie trzeba naprawdę lubić książek, żeby sobie stworzyć fajną bibliotekę. Na serwerach to również myślę miałoby fajne zastosowanie, tak sobie teraz myślę, po prostu rozmawiam z, z wami, żeby nie było zbyt nudno. Co byłoby bardzo ciekawe na serwerach, o, góry jakieś się zaczynają, że można by było, dajmy na to właśnie również zrobić taką bibliotekę i dajmy na to założyć um, księgę, dajmy na to czarną listę, nie? Na której by umieszczane były, dajmy na to, niki osób, które, nie wiem, cheatowały na serwerze albo coś takiego. To też myślę by było bardzo, bardzo fajne. Czy jakieś tam jeszcze inne zastosowania, nie wiem. E, tu mamy, widzę, jakieś góry zaczynają się i w sumie nie jest daleko od dżungli, więc jeżeli będę musiał iść po dużo drewna, to wystarczy, że się udam w tamtą stronę. Zastanawiałem się jeszcze tylko, czy nie zainstalować sobie tutaj modyfikacji Rei's Minimap, która jednak jest dosyć przydatna, bo można sobie właśnie zaznaczyć punkty jakieś na świecie i jeżeli miałbym tak podróżować, to bardzo by mi takie coś pomogło. A w ogóle chcę zrobić... Nie zabiję cię. Chcę zrobić taki... Czekajcie, zrobimy sobie szczypce. Szczypce, nożyce, jak tam kto woli. I zrobimy sobie łóżeczko. Już pierwszą noc przeżyliśmy, łóżeczko możemy sobie zrobić. O, kwiatuszki pływają. Chcę zrobić taki motyw, że... Czekajcie, nie mam desek. Że wchodzę do netheru, tam już jak będzie... Wow, co ja zrobiłem? <laughs> Czekajcie, bo się zagadałem, to mi niepotrzebne. Um, chcę zrobić taki motyw, że przechodzę do netheru, dajmy na to z tysiąc, dwa tysiące kratek, nie rób tego. I po prostu wychodzę potem innym portalem w netherze, dajmy na to od domu o jakieś dziesięć tysięcy, dwadzieścia tysięcy kratek. I na przykład fajnie sobie dojść do domu. Wiem, że coś takiego zrobił teraz Husiek.
Taki pomysł wydał mi się naprawdę całkiem interesujący i chciałem to zrobić również u siebie. Wow, naprawdę ciekawe tereny tutaj są. Tyle, że nie wiem, nie widzę po prostu, co jeszcze mógłbym tu zrobić. Czasami mam coś takiego i myślę, że większość z was coś takiego ma, że jak podróżujecie po świecie Minecrafta, dajmy na to, gdzieś już się rozbiliście, ale podróżujecie, na przykład zobaczycie właśnie jakąś fajną górę, ja, tu będzie dom, tu będzie kolejka, tu będzie, no nie wiem, po prostu od razu tysiące pomysłów co do danego miejsca. Wow, nie ma miejsca już w ekwipunku. Um, tak, jednak z modyfikacjami jakby łatwiej się podróżowało przez świat, e, przez to na przykład, że można było mieć sakiewkę, do której się mieściło dużo przedmiotów, czy jakieś tam inne pierdoły typu super szybkie buty i tak dalej. <clears throat> Ale dobra, skoro tu się zaczęły góry, czekajcie, e, tak, mm, góry, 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 Extreme Hills, okej. Więc tutaj powinien być dosyć duży biom z tymi górami, to zaraz się przekonamy, czy tak faktycznie jest. Tak, w tym momencie chciałem, <laughs> chciałem pozdrowić e, Chudego, gdyż przez jedną piosenkę, którą mi przesłał, po prostu tak wzdryłem sobie e, banie, że co chwilę nucę to po prostu, co, co godzinę, dwie mam taki moment e, ciszy i zaczynam to nucić. Strasznie dziwne tutaj tereny są. Jeżeli nie wiecie, o co mi chodzi, może uda mi się to w, podlinkować gdzieś tu, albo jakąś anotację dać albo coś. Bo naprawdę piosenka jest dziwna, naprawdę jest dziwna e, i, i zachodzi noc, tak. <clears throat> Musimy się udać dalej, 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 dalej. Ała, ała, ała. Boli, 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 boli. No ale dobra, no tu są góry, no są góry i co dalej, i co dalej. Ja jednak myślę, że fajnie byłoby się osiedlić na górze, tylko chciałbym znaleźć taki teren. Nie, kurna zima. To jest jedyny biom, którego naprawdę nie lubię. Znaczy nie, na przykład lubię tworzyć coś ze śniegu, ale <laughs> nie lubię tych biomów zimowych po prostu. Tu widzę, że są chyba... A nie, myślałem, że jakieś niziny, ale jednak jakieś wzgórza są. Chciałbym znaleźć taki teren, że na przykład mam jedną wielką górę i dookoła tego są na przykład dwie, trzy inne góry, mniej więcej na tej samej wysokości i dajmy na to połączyć je jakoś fajnie mostami, e, zrobić na nich, nie wiem, farmy, na jednej oczywiście największej zrobić sobie domek i naprawdę fajnie można z tym pokombinować. Na przykład w domu, e, w górze, pod ziemią, w piwnicy można zrobić stację kolejek, żeby sobie, wiecie, rozjeżdżały się na cztery na przykład strony świata i tak dalej, i tak dalej. Mm, tak, teraz się zastanawiam, gdzie iść, bo tam jest zima, tam jest zima i tu są góry i tam jest dżungla. Czy iść dalej, czy jednak zostać tutaj, bo patrzę, że prawie dwadzieścia minut odcinka e, i muszę jeszcze wrzucić pierwszy odcinek, żeby mniej więcej wiedzieć, gdzie mam jednak iść i jakich terenów szukać. E, bo jeżeli na przykład zobaczę, że najwięcej e, łapek ma komentarz osiedlę się w górach, no to wtedy będę wiedział, że, że mam szukać jakiejś zajebistej góry. Jeżeli mam się osiedlić, nie wiem, w wodzie, no to będę szukał jakiegoś dużego zbiornika wodnego albo, nie wiem, gdzieś tam w dżungli i tak dalej, i tak dalej. Tylko nie na biomie zimą. To jest jedyny biom, na którym e, choćby było, nie wiem, ile łapek, to nie zgodzę się po prostu, bo nienawidzę tego biomu. Nienawidzę zimy i wszystkiego, co jest z zimą związane. Poza Mikołajem i, i świętami i takimi innymi, wiecie, rzeczami. E, no ale dobra. Tak, ja tu sobie nogi łamię i w tym momencie gdzieś skończę odcinek. Nie, ogólnie patrzcie, no na przykład o, taki, taki teren bardzo ładnie wygląda, bo te, ten śnieg jednak ładnie tutaj to wszystko jakby, nie wiem, rozświetla, przez to tak ładnie jasne wszystko jest. Ale, no, ale nie lubię zimy, no i nie zmieniam swojego zdania. E, nie mam miejsca na stejki. <laughs> Sadzonki nie potrzebuję na razie. Czy potrzebuję? Nie, bo dobra, będę potrzebował może. Deski na razie nie potrzebuję. Sadzonki będę potrzebował, jeżeli się gdzieś osiedlę daleko od dżungli, to sobie po prostu zasadzę te dwa drzewka dżunglowe i będę sobie mógł czerpać drewna troszkę. No ale dobra, gdzieś tutaj zakończę odcinek. Wypadałoby może... Właśnie, przecież ja mam łóżko. <laughs> O, właśnie patrzę, że powinienem sobie ściągnąć nowszą wersję Optifine'a. Podejrzewam, że może to mieć wpływ na skiny. Chociaż mało prawdopodobne, ale ostatnio bardzo duży problem jest ze skinami. Ogólnie widziałem, że to nie tylko ja mam takie problemy. Ogólnie przez ostatnie aktualizacje skiny nieco się popierdzieliły. Że część użytkowników widzi siebie jako Steve'a, innych widzi jako Steve'ów na przykład, a, a mają premium i tak dalej, i tak dalej. Dlatego nie wiem, czy to, nie, czy to jest wina Optifine'a, czy to jest po prostu przez te cholerne aktualizacje co chwilę. Ach, nie mogliby normalnie dać pełnej wersji bez błędów i nic. <laughs> Dobra, tu mniej więcej zakończę, tak. Tu mamy biom zimowy, tu mamy góry, tam mamy dżunglę, pustynię, więc mamy kilka lokacji, gdzie możemy szukać mniej więcej miejsc na domek. Tak patrzę, że nawet fajne te góry są, ale jakoś nie widzę w nich takiego potencjału. Dobra, więc tu się mniej więcej rozstaniemy. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka.
Nie zapomnijcie o tych komentarzach. W sumie nie zapomnijcie, bo, bo to w pierwszym odcinku wam będę mówił z dwadzieścia razy. Ale mm, tak, będziemy szukać dalej naszego miejsca na bazę. Ekwipunek mam już zapełniony, więc będzie nieco ciężko, jeżeli znajdę coś, co będę chciał wziąć, a nie będę miał na to miejsca. No ale cóż. Um, <laughs> trzymajcie się i cześć.